Program jest bardzo zróżnicowany. Są panele wykładowe wczoraj, dzisiaj i w kolejnym dniu będą panele wykładowe adresowane właśnie dla właścicieli kwiaciar, florystów generalnie. Jednak tego typu panele muszą mieć swoją specyfikę. Florystyka, mimo że jest również handlem, związana z handlem, to jednak ma swoją specyfikę. I te wykłady są tu adresowane bardzo fajnie, bo już pod konkretny ten rynek. To jest jedna część. Druga, mamy tutaj cały czas prezentacje robione. W tle cały czas jest również prezentacja w tej chwili. Kolejne szkoły pokazują swoje umiejętności, kolejni floryści. To jest bardzo ciekawe. Myślę, że bardzo intryguje również wszystkich tych, bo z tego można czerpać inspirację. Jest konkurs dla kwiaciar zorganizowany z nagrodami, bardzo interesujący, możliwość podstawienia swoich prac, pokazania ich. To jest kolejny element. No i są wystawcy branżowi, gdzie można poznać nowe trendy, praktycznie nowych graczy na rynku, którzy jeszcze do tej pory nie mieli okazji się zaprezentować, albo tych, którzy już są znani, ale pokazują nowe kolekcje, więc warto przyjechać po to, aby to wszystko razem zobaczyć. Branża jest bardzo zróżnicowana. Po pierwsze, w tej branży są małe firmy, pracownie florystyczne, kwiaciarnie, które walczą o przetrwanie, ale coraz więcej jest również firm, które starają się pozyskiwać klientów, również tych korporacyjnych, i ich kondycja jest bardzo dobra. Zatrudniają kolejne osoby, firmy się rozwijają. Miałem okazję spotkać się tu z właścicielami kilku nawet kwiaciarni, którzy przyjeżdżają, przywożą tu swoich pracowników. To znaczy jest to ten kierunek, który jest inspiracyjny i powoduje, że powolutku, ale rośniemy.